Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest poniedziałek, czwartego kwietnia, e, imieniny miesiąca, jak to mówią, czwarty, czwarty. Wstaliście Państwo? Jeżeli tak, to na pewno większość wstała, podróżuje do pracy, do szkoły albo po prostu jeszcze krząta się, krząta się w domu, no ale sprawa zrozumiała. Jest dopiero siódma czterdzieści pięć, ale wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Proszę bardzo, pan Henryk już, już jest z, z nami i zapewne za chwilę dołączą kolejni. Zapraszam na, na parę minut, opowiem o tym, co robimy we Wrocławiu i co planujemy. We Wrocławiu ładna pogoda, ładna pogoda, słońce do nas zagląda, miejmy nadzieję, że oznacza to po prostu ocieplenie, <laughs> ocieplenie, bo weekend był dość, weekend był, Wrocuś, weekend był dość, dość chłodny. Dzisiaj, słuchajcie, imieniny, poza tym, że imieniny miesiąca, to imieniny Benedykta, Izydora i Wacława, także wszystkim, wszystkim solenizantom posyłamy najlepsze życzenia imieninowe. Ale dzisiaj także urodziny ma nasza droga, kochana dyrektor Dorota Feliks, szefowa Wrocławskiego Centrum Rozwoju Społecznego. Dorotko, nisko się tobie kłaniam, posyłam ci buziaki urodzinowe. Wrocławskie Centrum Rozwoju Społecznego, poza tym, że realizuje wiele ważnych projektów społecznych, to w tym szczególnym czasie, czasie wojny w Ukrainie, ale także podejmowania licznych działań pomocowych tutaj we Wrocławiu, to właśnie W C R S i jej szefowa, czyli Dorota Feliks, pełnią jedną z kluczowych ról. Także za to także, Dorotko, raz jeszcze przy tej okazji Tobie, całemu Twojemu zespołowi chciałbym podziękować, ale Tobie posyłam życzenia <laughs> urodzinowe, bo Ty urodziny masz, kolejne osiemnaste urodziny, buziaki, po prostu duże, duże buziaki. Słuchajcie, gratulacje także dla Oliwii Jabłońskiej, gratulacje także dla Oliwii Jabłońskiej, ponieważ Oliwia w Berlinie na weekend wywalczyła brązowy medal Pucharu Świata w pływaniu na czterysta metrów stylem dowolnym, także wielkie, wielkie, wielkie brawa. Ja od dawna <laughs> jestem fanem i e, mocno kibicuję naszej Oliwii. Cieszę się z każdego kolejnego zwycięstwa. Ona bardzo dużo siły i takiej dobrej energii wkłada w, w to, co robi. Oliwia, wiesz, że jestem z tobą i pozdrawiam cię bardzo, bardzo serdecznie. No dobrze, ustaliliśmy już, że w weekend nie mogliśmy się nacieszyć za bardzo um, pogodą. Cześć Grażynko, pozdrawiam naszą panią dyrektor Grażynę. Um, dzisiaj już szczęśliwą emerytkę. <laughs> To śpij, jak jesteś na emeryturze. Wysypiaj się. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Dobrze, a teraz o tym, co, co w, wokół, wokół nas.
Chciałbym coś wyjaśnić. Chciałbym coś wyjaśnić, ponieważ w weekend dostałem wiele nie, takich niepokojących sygnałów dotyczących pewnego wydarzenia, które rzekomo po protestach społecznych miałoby zostać przeniesione z Opola do Wrocławia. W ogóle nie miałem pojęcia, że takie rzeczy się dzieją. Ja relatywnie mało oglądam telewizji. Nie czytam też żadnych sensacyjnych informacji i takich, no tak, z których można, z których można by się właśnie dowiedzieć o tego, o tego typu wydarzeniach. Natomiast no, był taki plan zorganizowania w Opolu gali bokserskiej, w której walczyć mieli sobowtóry Putina i prezydenta Zełenskiego. No, wyjątkowo idiotyczny rzeczywiście pomysł, dlatego prezydent Opola Arek Wiśniewski bardzo zdecydowanie za, zareagował, że nie ma mowy o organizacji tego typu, tego typu historii. Nie wiem, czemu celebryci, to pan Królikowski, nie znam pana, pana Królikowskiego, nie znam jego talentu aktorskiego. <laughs> Naprawdę dzisiaj nie wiem, kto jest, kto jest na topie, to trochę nie moje klimaty, nie moje pokolenie, ale to nie ma, <clears throat> ale to nie ma znaczenia, że się nie znam na tym świecie celebryckim. Natomiast, natomiast nie podoba mi się to, że tego typu pomysły się pojawiają i że, i że ludzie estrady, że celebryci w takie projekty się angażują. Nasze miasta to miasta otwarte, miasta tolerancyjne, miasta, w których nie chcemy ograniczać kreacji i pomysłowości, ale no, są pewne granice, są pewne granice brawury i robienie gali, robienie gali bokserskiej M M A w tym przypadku, w której mieliby walczyć właśnie sobowtóry Putina i prezydenta Zełenskiego. To jest po prostu chory, to jest po prostu chory pomysł i na to nie ma miejsca ani w Opolu, ani we Wrocławiu, ani we Wrocławiu tym bardziej. No to, to, to tyle tytułem wyjaśnienia, ponieważ niektórzy z Państwa no, zaniepokojeni, zdaje się, że po prostu konferencja awizująca to miała miejsce, miała miejsce we, we Wrocławiu. No, tego typu rzeczy nie możemy zakazać, ja takiego władztwa, ja takiego władztwa nie mam. Natomiast, natomiast z całą pewnością należy tego typu w ogóle chore historie piętnować, pokazywać, że to są w obliczu tych okrucieństw, które się dzieją na Ukrainie i tej trwającej wojny, to są po prostu jakieś nienormalne. Czy są granice marketingu, są granice brawury, no, no i, i nawet są granice głupoty, ja bym po, po, powiedział.
Głupota też musi być w jakiś sposób pod kontrolą. No właśnie, pani Janina pisze, że niesmaczny pomysł pana Królikowskiego. Bardzo, bardzo niesmaczny, ale to jest bardzo eufemistycznie wszystko powiedziane, bo należałoby to mocniej ocenić. No dobrze, ale każdy ma prawo się, każdy ma prawo się mylić. Ważne, żeby wyciągać wnioski z tych naszych pomyłek. Także liczymy, że tego typu wydarzenie po prostu nie będzie miało miejsca nigdzie, ani w Opolu, ani w żadnym innym mieście. Wczoraj wybory na Węgrzech, to ważne, ważny jest ten kontekst międzynarodowy, szczególnie dzisiaj w obliczu wojny na Ukrainie. Ważne jest to, kto wspiera Ukrainę, ważne jest to, kto, kto i jak politycznie się zachowuje. No, w, niestety, niestety, ponieważ ten model, model premiera Orbana nie tylko mi się nie podoba, ale pierwsze sondaże wieczorne wskazują jednak na wygraną rządzącej partii, właśnie premiera Orbana, Fideszu. Oczywiście, że trzeba zaczekać na oficjalne dane, ale raczej w tym przypadku trudno mieć złudzenia. No, takie były, a nie inne wybory, wybory Węgrów. Ja bym powiedział mocno tym razem, szkoda. Szkoda, szkoda głównie w kontekście zachowania rządzącej klasy politycznej na, na Węgrzech wobec tego, co się dzieje na, na Ukrainie. I o tym po prostu trzeba pamiętać. O tym trzeba pamiętać i to trzeba mocno nazwać. To trzeba mocno nazwać. Szkoda, że, szkoda, że, no, że Węgry nie stoją w jednym rzędzie z całą rodziną krajów europejskich i szkoda, że nie jedno, tak, tak mało jednoznacznie, że tak powiem, oceniają to wszystko, co tam się dzieje. No ale nie mieliśmy ani ja, ani wy wpływu <laughs> na wybory, na wybory Węgrów. Pozostaje trzymać kciuki, że może te wyniki będą jednak inne, albo pozostaje trzymać kciuki, że, że być może po prostu dojdzie jednak do pewnej zmiany w sposobie myślenia. Dobrze, to było na Węgrzech. Wracając z kolei do weekendu, my, pokazywałem wam to na, na Facebooku, spotkaliśmy się z naszą dużą wspólnotą Greków mieszkających we Wrocławiu, ale także na Dolnym Śląsku. W całym regionie ich mieszka bardzo, bardzo dużo. W Świdnicy, w Wałbrzychu, w, w Zgorzelcu spotkaliśmy się, spotkaliśmy się, no pani Renata pisze, że jedzie do Leśnicy, tak dwadzieścia minut. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, natomiast proszę pamiętać o utrudnieniach, które, które są i musimy się wpiąć. Nie ma innego wyjścia. No fizycznie po prostu nie ma innego wyjścia. Trzeba się wpiąć w nowe torowisko, z którego ja jestem dumny i z którego się cieszę i myślę, że nie tylko ja. Na ponad dwóch kilometrach w ciągu ulicy Kosmonautów powstało nowe torowisko i trzeba się teraz w to torowisko wpiąć. Nie ma innej możliwości niż po prostu zatrzymać tym samym ruch na, na kilka tygodni, a jednocześnie wykorzystując ten czas na to, żeby zrobić skręt z ulicy Lotniczej w ulicę Milenijną, tak, po to, żeby, te, jakby, żeby lepiej skomunikować Kozanów z Leśnicą, ale także po to, żeby wytworzyć pewien bypass w sytuacji, gdyby doszło do jakiegoś zatrzymania ruchu tramwajowego na ulicy Legnickiej. Po prostu tak jest. No i, i, i teraz jest komunikacja zastępcza, komunikacja autobusowa od Kwiskiej do Leśnicy, no i na to trzeba poświęcić troszeczkę więcej czasu. No, ja też jadę kilkadziesiąt minut do pracy. No, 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 no takie są warunki życia w, w dużym, w dużym, silnie zurbanizowanym mieście, że porzućmy nadzieję, na, że będziemy w pięć minut się przemieszczać z jednego końca na, na drugi. Tak się po prostu, tak się po prostu nie da w rozległym, tak jak powiedziałem, wysoce zurbanizowanym mieście. No po to stawiamy na transport publiczny, aby, aby on docelowo mógł ten ruch pasażerski przenosić szybciej. No ale musimy najpierw wytworzyć odpowiednią infrastrukturę. No to właśnie ją wytwarzamy. No to, no to, no to dajcie mi bardzo proszę, nie, przynajmniej niektórzy, szanowni państwo, troszeczkę jeszcze, jeszcze czasu. No, ja cudotwórcą nie jestem. Dobrze, wracamy do tego spotkania ze społecznością grecką. Spotkaliśmy się, bo to było święto niepodległości Grecji. No oni mają szczęście cieszyć się z dzisiaj niepodległej Grecji. Wspominaliśmy oczywiście także, także społeczność ukraińską, która tutaj do nas przyjechała, której tutaj, której tutaj pomagamy. No, mając nadzieję, i wyrażaliśmy to wielokrotnie podczas tego sobotniego spotkania, że i za jakiś czas będziemy mogli cieszyć się wolną, wolną y, y, Ukrainą. No dobrze. Y, co jeszcze, moi drodzy? W weekend, tak, w weekend ruszyły te prace torowe, o których wspomniałem, i zanim ten ruch się jeszcze ułoży, bo on się ułoży, ja nie mówię, że dzisiaj, że dzisiaj nie ma, że nie ma pewnych utrudnień na tym odcinku do Leśnicy czy z Leśnicy. Nasz Wydział Inżynierii Miejskiej także tą sytuację analizuje i będziemy poprawiać. Tam, gdzie coś będzie możliwe, coś będzie do wyciśnięcia, do zoptymalizowania, to oczywiście, że to będziemy robić. Zawsze też jest tak, pamiętajmy, moi drodzy, że na początku, kiedy wprowadzamy zmianę organizacji ruchu właśnie związaną z, z, z remontami, mogą wystąpić, mogą wystąpić pewne, pewne utrudnienia, bo musimy się tej nowej sytuacji po prostu nauczyć. Wszyscy się jej muszą nauczyć. Ale mówię, no, warto się troszeczkę przemęczyć i zaplanować nieco inaczej swój cykl dnia, może założyć ciut więcej, ciut więcej czasu, aby można było no, docelowo cieszyć się z naprawdę bardzo dobrego, bardzo dobrego rozwiązania.
To nie jest tak, że robi się remont i puszcza się i zamyka oczy i nie wraca do tego tematu. Ten, te, te tematy są śledzone, są monitorowane, ale nie zawsze można, tak jak powiedziałem, ten proces i tą zastępczą organizację ruchu zoptymalizować. W tym przypadku na pewno będziemy się przyglądać, także proszę o jeszcze troszeczkę cierpliwości. Ruszyliśmy także z pracami przy zajezdni, przy zajezdni Borek. Tam będziemy, tam otrzymaliśmy pozwolenie na przebudowę budynku hali obsługi pojazdów, ale także budowę hali takiej pozjazdowej wraz z niezbędną infrastrukturą. Kupujemy nowe tramwaje, one muszą mieć gdzie parkować, one muszą mieć gdzie, gdzie nocować. Na marginesie jestem dumny, cieszę się, bo podczas tego weekendu pierwszy raz chyba w historii Wrocławia u, u, udało się, że tak powiem, zostawić wszystkie tramwaje, które nie są niskopodłogowe, w, w zajezdni. Tak? Mogły sobie odpoczywać, a miasto spokojnie mogło zostać obsłużone przez tramwaje niskopodłogowe. I z tego się bardzo, bardzo cieszę. Dzisiaj, dzisiaj seria różnych spotkań roboczych, między innymi będziemy na, na Praczach Odrzańskich, gdzie funkcjonuje Polski Ośrodek Rozwoju Technologii. Tam będziemy, ponieważ przekazaliśmy, to jest ośrodek taki naukowo-badawczy, ponieważ przekazaliśmy kilka budynków na rozwój tego kampusu, no to chcemy pojechać, pokazać Wam to i poopowiadać, czym to miejsce się zajmuje. W tym tygodniu ruszają zapisy we Wrośni we Wro. Wiem, że szczególnie to młodych rodziców zawsze interesuje. Wrośni we Wro to już znana nam jest wrocławska akcja sadzenia drzew dla nowonarodzonych wrocławianek i wrocławian. Teraz będziemy sadzić drzewa dla dzieci urodzonych w roku dwudziestym pierwszym i roku dwudziestym drugim. W dotychczasowych edycjach, a trwa to wszystko już od dwa tysiące siedemnastego roku, tutaj ukłony dla Dominika Kłosowskiego, współpomysłodawcy tej akcji. Posadziliśmy już ponad dwa tysiące sto takich drzewek, które patronują dzieciakom urodzonym we Wrocławiu. Myślę, że fajna akcja. Pokazywałem Państwu kilka miesięcy temu, jak drzewa były sadzone w Parku Strachowickim i wzdłuż ulicy Granicznej. Wówczas posadziliśmy trzysta drzew. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj pokażemy Wam także, to już w Śródmieście, pokażemy Wam po remoncie boisko piłkarskie przy szkole numer dziewięćdziesiąt trzy na Niemcewicza. Będę tam. Całość nas kosztowała ponad pół miliona złotych. Zrobiliśmy nowe boisko z nową nawierzchnią, nowe piłkochwyty, nowe bramki. No, po prostu zobaczycie dzisiaj, jak to wygląda. Słuchajcie, co jeszcze słychać? Postępują prace przy budowie łącznika na Muchoborze Wielkim między ulicą Rakietową a Żwirki i Wigury.
W tej chwili trwa budowa już ronda na skrzyżowaniu właśnie wspomnianej ulicy Żwirki i Figury, układanie torów kolejowych na bocznicy wojskowej, ponieważ tam tędy przebiega bocznica wojskowa. Także prace drogowe, prace drogowe w toku. Ważne połączenie, bo docelowo odciąży Muchobór, Muchobór Wielki, tak? To będzie szczególnie ważna informacja dla tych wjeżdżających ze strony Smolca. Ogłosiliśmy także przetarg na remont chodników wraz z wymianą sieci M P W I K na ulicach Jedności Narodowej. Tym razem od ulicy Probusa po stronie południowej do ronda Anny German oraz Grunwaldzkiej na odcinku od ulicy Reja do Górnickiego wraz z budową wyniesionych przejść dla pieszych oraz ścieżki naprowadzającej do siedziby Polskiego Związku Niewidomych. Tak? Dbamy o osoby z niepełnosprawnościami we Wrocławiu, tam akurat jest, jest siedziba Polskiego Związku Niewidomych, stąd te ścieżki naprowadzające. Termin otwarcia ofert to jest trzynastego kwietnia, a więc już niedługo. No i tak, w ogóle więcej dróg, chodników, ścieżek, przystanków i parkingów. Rozpoczyna się letnie, letnie, letnie sprzątanie. Ekosystem, słuchajcie, obejmie nim, uwaga, sto procent więcej chodników i ciągów pieszo-rowerowych, tak, niż sprzątaliśmy w ostatnim czasie. Zwracacie często Państwo uwagę na kwestię porządku. Oczywiście, że o to jest najłatwiej, żebyśmy sami zadbali, ale nie wszyscy wspólnie z nami mieszkający tutaj dbają o tą, o tą czystość. No ale są też pewne rzeczy niezależne i o te rzeczy niezależne my musimy jako miasto instytucjonalne zadbać, dlatego chcemy, a chcemy zadbać w większym stopniu, dlatego sto procent więcej chodników ciągów pieszo-rowerowych idzie do, do sprzątania w ramach nowych umów. Znacznie wzrośnie także liczba czyszczonych przystanków oraz ulicznych koszy, a także powierzchnia dróg i parkingów. Duża liczba. Aha, i teraz tak, liczba chodników oraz ciągów pieszo-rowerowych wzrosła niemal o sto procent, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o budowę i tym samym no, konieczność sprzątania. Będą sprzątane teraz dwa, trzy razy, niektóre pięć razy nawet w tygodniu, to wszystko zależy od tego, gdzie się znajdują i jaki przenoszą, jaki przenoszą ruch. Trwa także wymiana kubów, o tym informowałem. Kubów we Wrocławiu mamy siedem tysięcy, jest nowy operator, stary musi zabrać stare kuby, nowy musi postawić nowe kuby, także może się zdarzyć tak, że gdzieś tam przez moment nie ma, no ale to wtedy, no co, no bierzemy śmieci z sobą i, i, i zabieramy i wyrzucamy przy, przy następnym kuble, który spotykamy. No to taka oczywista dość, dość yy, praktyka. Gdyby okazało się, że operator jeszcze nie zdążył w miejsce starego zamontować nowy, nowy kubeł. Słuchajcie, dobre informacje z Brochowa, a dokładnie z akwaparku, czyli z ulicy Polnej, wewnątrz obiektu naszego sportowo-rekreacyjnego. Na wszystkich już w tej chwili kondygnacjach prowadzimy prace wykończeń-, wy-, wykończeniowe. Z kolei na zewnątrz, ponieważ tam będą także niecki basenowe zewnętrzne, trwają prace wykończeniowe właśnie przy tych nieckach, ale także przy infrastrukturze parkingowej. Zieleń, zieleń, nad tym teraz też tam pracujemy, tam będzie ponad trzysta nasadzeń drzew, oczywiście krzewów, będzie trawa. Naprawdę obiekt będzie wyglądał superancko. No i co jeszcze? Rynek Psiego Pola, czyli teraz wschód miasta. W tym tygodniu tradycyjnie już przed wypadającą dziesiątego kwietnia niedzielą palmową zostanie udekorowany palmami z kwiatów. Ja myślę, że fajnie to po prostu będzie wyglądało. Moi drodzy, tak, tutaj w telewizji donoszą, że partia Orbana wygrywa wybory na Węgrzech, natomiast no, my mamy czterdziesty, czterdziesty dzień wojny, trzymamy kciuki za walczących Ukraińców. Widzicie, że odkrywane są dowody no, naprawdę ludobójstwa i bestialstwa wojsk rosyjskich. Bardzo smutne to są, to są obrazki. My cały czas zwiększamy liczbę punktów nadających, nadających numery PESEL. Dziennie w tej chwili nadajemy tysiąc pięćset numerów PESEL Ukraińcom, którzy no, przyjechali, przyjechali do nas. Także wydajemy no, dziewięć, dziewięć tysięcy kan-, kanapek dziennie, dziewięć tysięcy ciepłych posiłków, trzysta pięćdziesiąt litrów gorących napojów. To dla tych wszystkich, którzy przyjeżdżają ciągle we Wrocławia. Przyjeżdża zdecydowanie mniej. Te, te potoki teraz uchodźców są zdecydowanie mniejsze, ale ci wszyscy, którzy tutaj przyjeżdżają na tą pomoc, mogą liczyć. Raz jeszcze dziękuję wszystkim wolontariuszom, pracownikom W C R S-u, MOPS-u, studentom Akademii Wojsk Lądowych, żołnierzom W O T u, wszystkim, którzy pełnią te całodobowe dyżury i są na tym dworcowym posterunku, ale nie tylko tam, ale także w naszych miejscach, które dedykowaliśmy jako miejsca noclegowe. Natomiast farmaceuci Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, którzy współpracują z Dolnośląską Izbą Aptekarską, otworzyli taki pierwszy punkt pomocy farmaceutycznej dla uchodźców. On znajduje się przy ulicy Wittiga cztery w budynku T szesnaście. Tam Ukraińcy otrzymają podstawową pomoc medyczną i za to także chciałbym bardzo serdecznie, bardzo serdecznie podziękować. Moi drodzy, to kończę i lecimy, lecimy, lecimy dalej. Raz jeszcze bardzo wszystkich wyczulam podróżujących w kierunku Leśnicy albo, albo wyjeżdżających z Leśnicy. Musimy założyć sobie ciut więcej czasu z jednego powodu. Otóż wytworzyliśmy ponad dwa kilometry nowego torowiska w ciągu ulicy Kosmonautów. Tak? To jest element budowy obwodnicy Leśnicy. Bo przypominam Państwu, że jesteśmy w trakcie procesu inwestycyjnego, na końcu którego będziemy mieli dwa pasy ruchu drogowe dla aut w jedną stronę z Pilczyc do Nila Fieldorfa i w drugą, czyli istotnie nam się zmieni w ogóle cały układ drogowy w tamtej części miasta, o co wielokrotnie postulowali e, mieszkańcy. To robimy. W miejscu, gdzie dzisiaj biegnie torowisko, właśnie powstaną te dodatkowe pasy jezdni. A torowisko jest wytworzone poza, poza tym dzisiaj istniejącym. Musimy się teraz w to wszystko wpiąć. W to wszystko wpiąć. Wpiąć. A pani Renata uparcie pisze, kto odprowadzi pani dzieci do szkoły. Mogę odprowadzić pani dzieci do szkoły, jeżeli taka jest potrzeba, ale każdy z nas ma jakieś zobowiązania, każdy z nas ma jakieś zadania, każdy z nas gdzieś musi zdążyć. Pani do szkoły, ktoś do pracy, ja do pracy i tak dalej, ktoś do matki, ktoś do ojca i tak dalej, i tak dalej. No na tym ja to wszystko rozumiem, tylko to nie zmienia faktu, że, i, i że we Wrocławiu jest osiemset pięćdziesiąt aut na tysiąc mieszkańców, bo uwielbiamy jeździć autami. No, a mamy układ drogowy historycznie dość zdefiniowany, tak? Dlatego moja propozycja jest taka, abyśmy, abyśmy, no ale to mnie, no i taka dyskusja będzie teraz z panią Renatą, to mnie pani zaprasza. No to, to dobrze, to proszę, proszę się ze mną skontaktować, zadzwonić do sekretariatu prezydenta, będziemy, będziemy, będziemy o tym rozmawiać, bo nie wiem za bardzo, czego pani, czego pani ode mnie oczekuje. Są pewne możliwości systemu. Raz jeszcze, są pewne możliwości systemu. Jeżeli się mamy wpiąć w nowe torowisko po to, żeby było lepiej, to nie możemy tego zrobić w nocy, kiedy pani śpi, śpi z godziny pierwszej na godzinę drugą i rano powiedzieć, że jest wszystko ok. Nie, to musi chwilę potrwać. Mało tego, tłumaczyłem już przecież, że robimy w tym samym czasie także skręt z ulicy, z ulicy, z ulicy Lotniczej w ulicę Milenijną, po to właśnie, żeby było, żeby było, żeby było jeszcze lepiej, tak? No i musimy się w tej sytuacji jakoś organizować. Jest komunikacja zastępcza, są autobusy. Autobus jedzie oczywiście, że jedzie dłużej, bo stoi razem z samochodami, bo akurat tak się składa, że godziny szczytu na całym świecie mają to do siebie, że w ciągu jednej, półtorej godziny wszyscy nagle ruszają do, nie wiem, do pracy, do szkół i, i tak dalej, i tak dalej, załatwiać swoje sprawy. Z tego biorą się te wszystkie napięcia, napięcia i natężenia komunikacji. No tak po prostu jest, tak po prostu jest. A jeżeli przychodzi jeszcze kwestia remontu, te rzeczy się wtedy uwidaczniają bardziej. Ale nic nie jesteśmy w stanie na to poradzić. Raz jeszcze, nasze służby obserwują, monitorują tą sytuację. Jeżeli będzie można coś zoptymalizować, to będziemy to po prostu robić. Natomiast żyjemy w mieście. Żyjemy w mieście, w którym Mieszkało nas przed wojną osiemset pięćdziesiąt tysięcy, dzisiaj dojechało osiemdziesiąt tysięcy, jeszcze, jeszcze więcej, gdzie jest osiemset pięćdziesiąt aut na tysiąc mieszkańców i tak dalej, i tak dalej. No trzeba to brać pod uwagę. dwieście pięćdziesiąt tysięcy aut wjeżdża z terenu aglomeracji do Wrocławia każdego dnia, także właśnie w, w porach szczytów porannych, i, a po południu wyjeżdża. No i taka jest po prostu logika funkcjonowania, funkcjonowania miasta. Także najmocniej za to wszystko mogę przeprosić i prosić po prostu o cierpliwość i o nieco inną organizację dnia, cyklu dnia na ten czas, kiedy muszą zostać te niezbędne prace wykonane. Ja podczas tej kadencji podjąłem się naprawdę bardzo wielu trudnych zadań inwestycyjnych. Całe, cała to rewolucja, gdzie wymieniamy torowiska, zwrotnice, rozjazdy, krzyżownice, tak? To się wiąże z pewnymi utrudnieniami, ale to jest moim zadaniem, to jest moim obowiązkiem. Ja z tego się chcę przed Państwem rozliczyć i na to się umawialiśmy. O tym pisałem w swoim programie wyborczym, że te rzeczy chcę dla wrocławian zrobić. I te rzeczy robimy. Robimy nowe ulice, robimy nowe, nowe linie, linie tramwajowe. Natomiast to wszystko może oznaczać po prostu chwilowe, chwilowe utrudnienia, ale zobaczycie Państwo, zobaczycie, jak za rok to wszystko zaczniemy oddawać. Zobaczycie, jaka będzie, jaka wytworzy nam się istotna, istotna, istotna zmiana. Naprawdę, to będzie zupełnie inne, inne miasto. Ale no, i tak samo do Leśnicy będziemy jechać zupełnie inaczej. Proszę sobie wyobrazić. Z Pilczyc dwoma pasami w dwóch kierunkach do Nila Fildowa. Później w lewo będziemy mogli skręcić, pojechać aż do ulicy Granicznej, tam do węzła autostradowego, albo wcześniej, przejeżdżając jeszcze nad torami kolejowymi bezkolizyjnie, będziemy mogli ominąć Leśnicę. Ten ruch także będzie się inaczej, inaczej układał. Myślę, że będzie łatwiej. A do Leśnicy, a do Leśnicy będziemy mogli na tym odcinku do Nila Fildowa pojechać zupełnie nowym torowiskiem. No to wydaje mi się, że warto, tylko mówię, no z tego się biorą pewne, pewne, pewne utrudnienia i trzeba je po prostu założyć w, w swoim, w swoim, w swoim funkcjonowaniu i w, i w rytmie dnia, dnia codziennego. Każdy z nas ma jakieś zobowiązania, każdy z nas ma jakieś zobowiązania, każdy gdzieś musi zdążyć, obojętnie czy ktoś ma dzieci, czy nie ma dzieci, każdy ma jakieś zobowiązania i, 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 no i tak musimy po prostu ułożyć sobie ten dzień, żeby, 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 żeby no założyć, że występujące czasowo utrudnienia w związku przecież nie z tym, że ktoś leży i nic nie robi, tylko właśnie z tym, że ktoś coś robi, że się dużo dzieje, mogą wystąpić. No to tyle. Jeszcze będę informował o tej, o tej sytuacji, a tak jak powiedziałem, nasze służby będą patrzyły, czy coś można zoptymalizować. To wszystko, moi drodzy, co możemy, co możemy zrobić. Najważniejsze, że Wrocław się zmienia, najważniejsze, że jeszcze mamy pieniądze, że możemy je wydawać na inwestycje, że możemy poprawiać nasze miasto. Wielu nam tego, wielu nam tego zazdrości. No to, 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 to cieszmy się po prostu z tego, a nie tylko ciągle narzekajmy przez pryzmat tego, że jest, że są jakieś utrudnienia. Są utrudnienia, ale one są po to, żeby było lepiej. I to mówię nie już jako prezydent, ale jako też urodzony wrocławianin.
który kocha to miasto i który cieszy się, że się pewne rzeczy w nim dzieją. A to, że one czasami oznaczają, mówię, trudności chwilowe, cóż, tak jest. Moi drodzy, wszystkiego dobrego. Dziękuję, życzę naprawdę dobrego tygodnia. Proszę o zrozumienie dla pewnych spraw. Tłumaczmy sobie różne, różne rzeczy i bądźmy cierpliwi, bądźmy mm, cierpliwi. Miłego dnia. Trzymajcie się i tygodnia. Hej, hej.